Witam, witam serdecznie moje drogie, kochane wodniczki na czytaniu na wrzesień 2023 roku. Kochani, wiem, że jesteście na końcu. Już tutaj jednej mojej słuchaczce obiecałam, że kolejny horoskop na październik będzie od końca, czyli od rybek, wodników, koziorożców i tak dalej. Bo rzeczywiście Wy musicie zawsze najdłużej czekać. Kochani, czytanko z tarota i oczywiście jak wszystkie już pozostałe, może zerkaliście, może macie kogoś spod znaku, który już jest wystawiony. Właśnie karty Lenormand, z którymi się tutaj przeprosiłam po ponad roku. Jakoś tak do mnie przyszło, miałam je wyciągnąć, wyciągnęłam i zaczęłam z nimi właśnie tutaj to czytanie wrześniowe. Bardzo, bardzo integralnie jak gdyby tutaj współgrają mi właśnie z tarotem, więc mam nadzieję, że wyciągniemy tutaj jak najwięcej dla Was informacji, ale oczywiście informacje będą króciutkie i na temat. Zaraz się wszystkiego przekonacie, kochani. Ja tasuję karty, żeby zaoszczędzić Waszego czasu. Tasuję, rozkładam i przechodzimy od razu do czytania. I tam już sobie porozmawiamy. Kochani, jak widać, karty są rozłożone. Słuchajcie, nie zawsze czytam spody talii. Raz czytam, raz nie czytam, nie wiem, z czego to wynika, po prostu tak jakoś mam. Tutaj sobie zerknęłam umiarkowanie, kochani, żeby mieć to gdzieś w tle i karta psa, jeśli chodzi o Lenormand. To znaczy, że będzie dosyć stabilnie, dosyć miło, dosyć przyjaźnie i tutaj mogą być jakieś takie sytuacje związane, właśnie mówię teraz o kartach Lenormand, mogą być sytuacje związane z jakimś ustabilizowaniem się sytuacji z najbliższymi przyjaciółmi, bo karta psa reprezentuje przyjaciół, bliskie osoby, nie partnera, partnerkę, chociaż też można mieć w nim właśnie tą kartę, czyli mieć tego przyjaciela w swoim partnerze, partnerce. Natomiast bardziej bym tutaj naciskała na to, że gdzieś się ustabilizują kontakty, relacje wśród Waszych znajomych, przyjaciół bądź współpracowników, że tutaj będzie jednak miło, wszystko się tutaj ustabilizuje, jeśli było coś niefajnie. A jeśli było fajnie, to tak po prostu dalej w tym miesiącu będzie. No i teraz zobaczmy sobie, kochani, jest mi niewygodnie strasznie trzymać, bo mi się ten uchwyt, kochani, urwał na tym czytaniu. Nie wiem, czy pamiętacie, na tym słońcu.
I nie kupiłam tego uchwytu, mam jakiś tam nie wiadomo jaki i tu jest mi niewygodnie z nim. Okej, kochani. Wasza energia we wrześniu. Siódemka buław. Te karty bardzo fajnie to przedstawiają, bardzo lubię te karty, bo one są takie współczesne, aczkolwiek wiadomo, że jak gdyby no, archetypy zawsze pozostaną, tak? Tutaj jest czerwona sukienka, kochani. Jest jednocześnie taka czystość, kolor niebieskiego, ale z drugiej strony jest taka czerwień konkretna i tutaj dwie różne narodowości widać, tak, na pewno. Ale nie o tym chcę mówić, nie będę opowiadała Wam o karcie, bo wiecie, że ja tego nie lubię. Chcę Wam powiedzieć, że moje odczucie jest takie, że Wy będziecie stawiać granice w tym miesiącu. Wy będziecie mówili stop, tak jak na tej karcie. Wy będziecie mówili, co chcecie powiedzieć. Wy będziecie mówili, co jest dla Was ważne. Czy to w domu, czy w pracy. Będziecie bronić swojego stanowiska, swojej prawdy, swojej osobowości, swojego przekonania jakiegoś tam. I będziecie mieli takie poczucie, może już macie właśnie, może nie poczucie wyższości, bo to brzmi tak właśnie bardzo wyniośle, ale powiedziałabym, że macie takie poczucie swojej wartości, która właśnie Was na tą wyższość taką wewnętrznego przekonania popycha. I tu nie chodzi o próżność, tak? I takie, nie wiem, wywyższanie się absolutnie wobec innych osób, bo tego ja też nie lubię, absolutnie, wręcz nie toleruję takich zachowań, tylko taką wyższość w sobie, wiecie o co chodzi, że czasami człowiek się czuje gdzieś tam taki stłamszony, zgnieciony, malutki, tak, w cudzysłów. Natomiast właśnie to chodzi o to właśnie wywyższenie się dla samego siebie, że wy sami się wyniesiecie, wywyższycie się z tego, co do tej pory byliście, w jakiejkolwiek energii byliście, tak? No właśnie, i teraz tak, może to dotyczyć, kochani, waszego partnera bądź partnerki, aczkolwiek no w kartach Lenormand mamy dwie osobowości, i kobiety, i mężczyzny, więc tutaj nie będę mówiła o dualizmie, bo tutaj rzeczywiście w Lenormand jest mężczyzna i jest kobieta, więc tu mamy rzeczywiście konkretnie mówimy o mężczyźnie, więc to może dotyczyć jakiejś relacji z mężczyzną, z waszym partnerem, to może dotyczyć jakiejś relacji zawodowej, kontraktowej, jakiejkolwiek innej, no gdzieś tam, gdzie macie jakąś styczność z mężczyzną, do którego może być skierowana ta właśnie pewność siebie i to takie powiedzenie sobie stop, ja też czegoś potrzebuję, też czegoś oczekuję, też mam swoje potrzeby, też mam swoje zdanie, też mam swoją wartość i tak dalej, i tak dalej. Więc taka będzie wasza mniej więcej postawa i może się to dotyczyć dodatkowo jeszcze jakiegoś mężczyzny, nie musi, ale dodatkowo właśnie po to ten Lenormand tutaj jest, żeby coś nam dopowiedział jeszcze dodatkowo. Ale co przychodzi z zewnątrz? No przychodzi z zewnątrz, kochani, właśnie to, że Być może będziecie mieli takie odczucie znudzenia, takiego, słuchajcie, niezadowolenia. Cokolwiek by się działo, to gdzieś tutaj może z zewnątrz taka przychodzić nostalgia na zasadzie: Jezu, znowu to samo, znowu ci sami ludzie, ja się tutaj nie mogę odnaleźć w tym towarzystwie, coś mi tu nie pasuje, z czego oni się cieszą, jak nie wiem, takie są problemy na świecie, na przykład mówię, tak? Oczywiście. Wiecie, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. I coś takiego będzie was łapało, że jesteście nie w tym miejscu, gdzie byście chcieli, że właśnie macie dosyć, że właśnie zaczniecie stawiać sobie granice, że właśnie będziecie być może właśnie odkopywali te przyjaźnie, które były wartościowe, bo to, co teraz jest wokół was, niekoniecznie można by było tak nazwać. I tu mówię o tym, co było na spodzie talii. Więc takie właśnie z zewnątrz będzie przychodziło do was podsumowanie, ale też będziecie mieli takie trochę znudzenia, gdyby z zewnątrz otoczenie, ludzie i sytuacje będą próbowały powodować w was właśnie takie zniechęcenie, takie wycofanie się, takie właśnie taką kontemplację, tak? Karta Lenormand tutaj pokazuje, że dużo będzie takich właśnie rzeczy ukrytych, więc wydaje mi się, że dużo rzeczy jest takich, o których wy nie wiecie, dużo jest takich rzeczy, które gdzieś może was zmęczą, bo ktoś albo coś ukrywa, albo nie jest szczery, albo nie mówi jasno wprost, a wy właśnie chcecie mieć wprost w tym miesiącu, wy chcecie konkretu, jeżeli nawet coś chcecie wyjaśniać, to też chcecie konkretnie. No i tutaj też jest taka dodatkowa informacja, która mówi o tym, co przychodzi do was z zewnątrz, że być może, nie wiem, jeżeli akurat tutaj są osoby młode, które na przykład idą na studia, no to właśnie tutaj jest coś takiego, że jak najbardziej będzie czas teraz na naukę, będzie czas na poszerzanie wiedzy, ale to nie muszą być studia, to może być tak, że każdy z Was może chcieć mieć ochotę na to, żeby poszerzać swoją wiedzę poprzez właśnie przeczytanie książki, zapisania się na kursy różne, robienia coś w życiu i to z zewnątrz do Was przyjdzie. Jeżeli tego będziecie bardzo chcieli, to absolutnie tu jest pokazane, że jeszcze jest wiele rzeczy, które byście chcieli odkryć i w tym miesiącu będzie Wam to w jakiś sposób podrzucone. Nie wiem, natkniecie się na jakiś filmik gdzieś z jakimś szkoleniem, czy na przykład będziecie uważnie słuchać na przykład takich czytań, jeżeli się interesujecie, teraz mówię hipotetycznie, na przykład tarotem i będziecie coś wyciągać. To też jest zawsze lekcja. To może być inna tematyka oczywiście, tak? Gdzieś włączycie jakiś filmik, będziecie się uczyć. No w każdym razie jak gdyby to poszerzanie wiedzy jest Wam tutaj pokazane, że będzie przychodziło jakoś z większym naciskiem. Kochani, przechodzimy do spraw zawodowych. W pracy zawodowej mamy tutaj, słuchajcie, tak, po pierwsze, możecie mieć kogoś tam w tej pracy, kto jest młody, bardzo energiczny, bardzo pomysłowy, ale też trochę potrafi namieszać, może nie namieszać, to może za dużo powiedziane, ale po prostu jest taką bombą energetyczną, tak? Wpada, wypada, milion pomysłów, niekoniecznie wszystkie produktywne, bo to dopiero młody umysł i myśli, że wszystko jeszcze jest przed nim, bo tak jest na pewno, ale gdzieś może się wydawać irytujący. Natomiast z drugiej strony bym powiedziała, że jest to karta, która mówi o tym, że wy być może coś zaczynacie nowego, może wy jesteście na jakiejś nowej drodze zawodowej, bądź szukania w sobie jakiejś pasji, którą byście chcieli rozwinąć i jesteście na początku. No i dostaniecie w związku z tym bardzo fajną, jakąś dobrą wiadomość. Wiadomość w dzisiejszych czasach, kiedyś to były karty, to były oczywiście listy, natomiast w dzisiejszych czasach wiadomością nazywamy wszystko to, co do nas przychodzi, mailowo, SMS-owo, telefonicznie, jakkolwiek, tak? Więc tutaj myślę, że dostaniecie bardzo fajną wiadomość, być może dotyczącą jakiegoś szkolenia w pracy, jakiejś propozycji zmiany stanowiska, bo to jest początek jakiejś drogi gdzieś w tej pracy, gdzieś tam. Natomiast jeżeli nie będziecie chcieli tego robić, być może sami o to też zawalczyliście, dlatego to do Was przyjdzie, tak? Jeśli chodzi o radę i wskazówkę, to macie oczywiście próbować. Jeżeli coś chcecie robić, jeżeli chcecie zmieniać pracę, jeżeli chcecie coś dodatkowo jeszcze robić, poza obecną pracą zarobkową, ale chcecie się rozwijać, bo coraz więcej ludzi, to wiem też z prywatnych czytań, naprawdę kochani, coraz więcej ludzi no chodzi do tej pracy X, ale myśli o czymś Y, o jakimś zabezpieczeniu, o jakimś takim, wiecie, pasywnym przychodzie, o czymś takim, coś od siebie. Ludzie zaczynają dzisiaj, w ogóle cały świat jest przed taką zmianą. Zaczynamy myśleć w ten sposób, że nie jesteśmy tutaj niewolnikami ciągle jakiejś tam pracy tylko po to, żeby zarobić na opłaty, że chcemy czegoś więcej, coś, co nam sprawia przyjemność. I tutaj jest właśnie radą, żebyście szli właśnie w to. Jeżeli chcecie coś robić swojego, to jest przede wszystkim taka karta działalności takiego przedsiębiorcy, który sam zarządza swoimi pieniędzmi, który sam tworzy jakąś firmę, ale ma też tutaj doświadczenie, więc żeby to doświadczenie zdobyć, no to oczywiście czasami trzeba gdzieś popracować i to doświadczenie zrobić. O, i karta Słońca. Więc tutaj kartą rady jest, słuchajcie, żebyście słuchali swojej intuicji, swoich potrzeb. Wiadomo, że nie rzucicie nagle pracy dzisiaj po to, żeby zacząć coś swojego, dlatego że musi być jakieś źródło gdzieś tam wpadające przychodów, tak? Natomiast jeżeli coś planujecie, to jak najbardziej idźcie w to. Jeżeli chcecie coś zmienić, coś sobie dodatkowo zacząć dorabiać, czy w ogóle szukacie jakiejś nowej pracy, czy chcecie coś założyć swojego, tak, macie w to iść. Natomiast jeżeli nie jest to nic z tych rzeczy, to tu jest pokazane, że jakąś macie nową drogę w tej pracy. Być może właśnie jakaś rozmowa będzie gdzieś tam z przełożonymi, czy z jakimś tutaj szefostwem i gdzieś tutaj będziecie chcieli się piąć trochę wyżej i macie w to pójść, macie się tego nie bać, o ile to czujecie, bo to jest karta, która mówi, że to trzeba czuć, to trzeba chcieć to, co się robi, tak? Dlatego, że to jest bardzo, bardzo ważne. Nie jest wykluczone też, że być może macie jakąś rodzinną firmę i tam zaczniecie pierwsze kroki w jakiejś firmie, wśród rodziny, być może u przyjaciół i tam zaczniecie szukać jakiejś takiej alternatywy i się będziecie czegoś uczyć właśnie. Jeśli przechodzimy, kochani, do związków partnerskich, małżeńskich, czyli takie, które są po prostu trwałe, już sobie są, tak? Kochani, Królowa Mieczy. Powiem Wam tak, no wasza energia z tego względu, że jesteście powietrzem też, zresztą tak jak ja, drogie wodniki, bo ja jestem bliźniak, no bliźniak, waga, wodnik to są właśnie powietrza, więc to jest wasza energia. Za dużo myślicie. Powiem tak, przeszliście dosyć sporo gdzieś tam w swoim życiu i troszeczkę nabraliście takiej zbroi. I w waszym związku jest trochę zimno i między innymi, no właśnie, i między innymi też, kochani, No, nie chcę powiedzieć, że przez Was, bo zawsze kij ma dwa końce. No ale umówmy się, no przy takim czytaniu ogólnym jakieś coś muszę tutaj wyciągnąć. Więc troszeczkę muszę powiedzieć, że przez Was, że to Wy trzymacie taki dystans, że to Wy się uwięziliście w jakimś takiej właśnie wieży wysoko, zamknęliście się na tą relację, jesteście chłodni, jesteście zdystansowani, jesteście odsunięci, bo jest tak Wam dobrze. Być może jest to związane z jakimiś sprawami, wiecie, prawnymi, urzędowymi, jakimiś takimi tego typu zagadnieniami. Myślę sobie też, że właśnie jakieś takie prawne aspekty w waszym związku też są teraz poruszane. Może to dotyczyć różnego rodzaju jakichś kredytów, banków, jakichś takich rzeczy. I tutaj też coś takiego może być w waszej relacji, co też was w jakiś sposób troszkę no, ochładza tą waszą relację, bo nie ma to jak wspólne jakieś tam pieniądze, wspólne dochody, wspólne jakieś takie rzeczy. Zawsze się tutaj pojawiają jakieś kłopoty. Natomiast już tak odbijając od takich służbowych, jakichś takich konkretnych rzeczy, to powiedziałabym, że po prostu jesteście bardzo zamknięci na tą relację, na ten związek i trochę macie tego chłodu, trochę na własne życzenie. Nie wiem jak wasz partner, no nie będziemy tutaj stawiać, bo tutaj nie wiadomo spod jakiego znaku, zobaczcie sobie, ale tutaj zobaczcie sobie znak oczywiście w horoskopach poniżej. Natomiast no tak to mi tu wygląda. Natomiast rada wskazówka jest, zobaczcie kochani, szóstka kielichów. No dla mnie to jest ewidentnie pokazane, że ta wasza skorupa tej królowej mieczy, tej takiej konkretnej, odcinającej się, trochę zdystansowanej, zimnej, konkretnej, no wiecie, ja wiem, że wy macie swoje postulaty, ale nie od razu trzeba po prostu być takim, wiecie, bardzo chłodnym, zdystansowanym, takim, wiecie, no odsuniętym. Bo szóstka kielichów mówi, że dzieje się tak prawdopodobnie, bo to jest rada, wskazówka, że moi drodzy, trzymacie się przeszłości. Nie potraficie czegoś wybaczyć. Coś was zabolało, bo królowa mieczy jest zazwyczaj po przejściach. Może dla niektórych to być taka sytuacja, że jesteście tutaj, no, traktujecie się jako jeszcze w związku, ale możecie być też wdową, wdowcem, ale jednak no, traktujecie się, że jednak no, nie jesteście singlem w sensie takim, że wolna, bo wolna, bo tak chcieliście, czy tak po prostu wyszło, tylko po prostu traktujecie to jeszcze jakbyście byli w tej relacji, tylko tej relacji nie ma. Też tak może być, tak? Więc jakoby nie było, w obydwu przypadkach, moi drodzy, trzymacie się za bardzo przeszłości. Za bardzo się trzymacie przeszłości, więc radą jest, żeby trzymać się przeszłości wtedy, kiedy tylko ona Wam przypomina fajne, wspaniałe chwile, momenty, dni. To jest wtedy bardzo ważne. Wrócić do tych wspaniałych chwil, które coś obudzą w Was i roztopią lód. Tu bym powiedziała, że tutaj ewidentnie tak mi to wygląda, jak właśnie przy tej właśnie wieży, jak taka runa Isa, oblana lodem i tylko naprawdę miłość może tutaj ten lód roztopić. I to jest właśnie taka rada, żeby poszukać trochę tych wspaniałych chwil, a nie trzymać się przeszłości tych złych chwil.
Myślę sobie, że patrząc się na kolejną kartę, że wynika to też z tego, że słuchajcie, gdzieś coś ktoś powiedział, gdzieś tam ktoś za dużo ktoś rozgrzebuje coś, za dużo jest jakichś takich plotek, za dużo jest jakichś takich informacji, więc słuchajcie, nie wdawajcie się w żadne dyskusje, nie słuchajcie, jeżeli ktoś coś gada, coś ktoś <clears throat> tutaj mówi na temat wasz czy waszego partnera, partnerki, <clears throat> męża, żony. Nie wdajcie się w to wkręcić, nie słuchajcie nikogo, słuchajcie siebie i swojego partnera, bo to wasze życie jest, a nie czyjeś, pamiętajcie. I nikomu się nie musi podobać to, jak wy funkcjonujecie, to wam ma się podobać. I tyle. Więc tutaj radą, wskazówką jest troszeczkę, żebyście zeszli trochę na inny tor, a wtedy w tej relacji się wszystko poprawi, bo trochę się zamknęliście poprzez jakieś sytuacje z przeszłości i to nie te pozytywne, tylko właśnie te negatywne. <clears throat> A nie chcecie absolutnie uruchomić tych wspomnień pozytywnych, tylko trzymacie się tych negatywnych. Czyli coś was bardzo ukuło i jesteście pamiętliwi, tak bym powiedziała, tak? Więc we wrześniu tak to trochę właśnie wygląda. Single. Drogie single. Single tutaj, kochani, są bardzo nerwowe. Myślę, że te single są tutaj, aż sobie odkryję od razu. No właśnie, poczucie myszy. Powiem Wam tak, single tutaj są po jakichś perturbacjach. Może nawet jakieś były romansidła, ja nie mówię już o jakichś stałych związkach, gdzie staliście się singlami, ale tym bardziej o jakichś takich krótkotrwałych jakichś relacjach. Tutaj nic nie wypaliło, tutaj po prostu jest bojowo, ale to też jest tak, że wy jesteście bojowo nastawieni, to jest z jednej strony, a z drugiej strony te osoby, które spotykacie, nie są w porządku, nie są szczere. Albo szukają korzyści, albo szukają po prostu tylko takiego, wiecie, żeby coś z tego mieć, z tej relacji, z jakiegoś tam powodu, więc wy tutaj jesteście teraz nastawieni bardzo bojowo, drogi single, na jakiekolwiek relacje. No właśnie, i rada wskazówka jest tutaj dla Was, żebyście nie byli w tym poczuciu braku, straty, że ciągle coś nie wychodzi, że jakiś związek nie wyszedł dłuższy, że jakiś krótszy romans, czy tam jakieś nie wiadomo co też nie wyszło i wy cały czas jesteście w poczuciu straty. Karta statku mówi o tym, żebyście wyruszyli w drogę, żebyście zostawili za sobą po prostu tą przeszłość i te jakieś nieudane relacje. One się po coś miały pojawić. Nie analizujcie ich, nie zastanawiajcie się, dlaczego się pokłóciliście, dlaczego były jakieś sprzeczki, dlaczego się z kimś nie zgadzacie. Po prostu nie trafiliście na daną osobę i nie ma innego wyjścia, żeby to zrozumieć. Po prostu nie trafiliście na daną osobę, ale dobrze robicie, jeżeli rzeczywiście wychodzicie na jakieś spotkania, bo jakieś tutaj są, bo nawet jeżeli doświadczacie jakiegoś takiego uszczerbku, w cudzysłowie nazwijmy to w ten sposób, jakiejś straty również, tak możemy to nazwać, bo tutaj też widzę jakąś taką stratę, czy materialną, czy mentalną nawet, to się dzieje po coś, bo macie spotkać tą osobę odpowiednią, jeżeli tego pragniecie. Natomiast no, w tej pozycji cały czas bycia w tych rozterkach i w tym takim właśnie użalaniu się, dlaczego tak się dzieje, no niczego dobrego ani nikogo dobrego nie spotkacie. Więc tutaj dla Was taka informacja na wrzesień. Warto by było to sobie troszeczkę, wiecie, no Podsumować, zostawić to i potraktować to jako swoje lekcje własne życiowe i nie żyć z poziomu po prostu straty. I myślę sobie, że niektóre tutaj wodniki mogły być nawet oszukane na kasę i dlatego stąd po prostu nie możecie sobie czegoś darować. Ale nie móc sobie czegoś darować to jest tak, żeby cały czas będziecie to przyciągać, podobne sytuacje, podobnych ludzi. Więc odpuśćcie to, tak się miało stać. Koniec, kropka, nic z tym nie zrobicie. Macie lekcję, wyciągnijcie z niej konsekwencje i zostawcie to z tyłu. Wyzwanie miesiąca. Wyzwanie miesiąca jest, kochani, tak. Po pierwsze, niektóre wodniki, tak jak już wspomniałam wcześniej, mogą mieć rzeczywiście jakieś spadkowe tematy, dlatego tutaj też to były urzędowe załatwiane sprawy. Może rzeczywiście ktoś tutaj dostanie spadek, niekoniecznie po bliskiej osobie, w sensie mąż, żona, bo tutaj na chwilkę o tym wspomniałam i oby tak oczywiście nie było, natomiast no, wiadomo, no, pewne rzeczy się dzieją. No, więc tutaj jakieś historie spadkowe i tutaj borykanie się z tymi tematami może mieć miejsce już we wrześniu. Natomiast z drugiej strony powiedziałabym, że wyzwaniem dla Was jest właśnie spędzanie jak najwięcej czasu z rodziną, z najbliższymi i to też z taką rodziną dalszą, kochani. To pojednanie, pamiętacie na początku, co Wam mówiłam, takie dotyczące przyjaźni, bliskości. Mówiłam, że może najmniej mieć znaczenia, jeśli chodzi o mąż, żona, a bardziej o przyjaciele, znajomi. I też może mieć tutaj to wydźwięk w dalszej rodzinie, czyli nie wiem, dziadek, babcia, prababcia, ciotka jakaś. Bo tutaj jest bardzo ważne, żeby sobie troszeczkę przypomnieć tę relację. No właśnie, zobaczcie, tutaj mamy w ogóle jakiegoś dziadka, mężczyznę. Karta niedźwiedzia to jest osoba właśnie dojrzała bardzo w rodzinie, czyli ktoś z waszego rodu, no potrzebuje tego zainteresowania, potrzebuje tego ciepła i dobrze by było, żebyście się tutaj pochylili w tą stronę. Jeżeli macie swoje rodziny, to słuchajcie, żebyście zrobili wszystko, jeżeli nawet były jakieś sytuacje podbramkowe, żebyście z powrotem tą rodzinę scalili w jakiś sposób, starali się to pojednać, tą rodzinę i wspólnie jakoś spędzić czas. Bo jaka jest rada i wskazówka do wyzwania tego miesiąca? Szóstka mieczy. Zostawić te trudności za sobą, zostawić te trudne myśli, które są w waszych głowach, które ciągle pielęgnujecie bardzo, bardzo rzetelnie, żebyście tak kwiatki pielęgnowali, słuchajcie, żebyście tak wiele innych rzeczy pielęgnowali, jak pielęgnujecie te negatywne myśli w sobie, to by było cudnie, słuchajcie, naprawdę. Więc przestańcie pielęgnować te negatywne myśli, a zacznijcie pielęgnować te pozytywne. Karta odejścia, zostawienia czegoś, wyruszenia w drogę. Więc wyzwaniem dla Was może być to, że potrzebujecie na przykład gdzieś wyjechać. Potrzebujecie, może nawet będziecie wyjeżdżali gdzieś do kogoś z rodziny albo z rodziną. Natomiast potrzebujecie oprócz tego, że gdzieś wyjechać, to jest rada, wskazówka i wyzwanie i to jest jakaś Wasza podróż, to potrzebujecie też coś zostawić za sobą. Po prostu zostawić coś za sobą i głównie to jest forma jakiegoś myślenia. I tu już mamy, zobaczcie, kobietę właśnie. Tak jak tam mieliśmy mężczyznę, tak tutaj mamy kobietę i być może może to się tyczyć właśnie jakiejś kobiety w waszym życiu, gdzie właśnie potrzeba coś odpuścić, potrzeba coś zostawić, potrzeba coś może wybaczyć, może potrzeba coś wspólnie zrobić, żeby pójść po prostu do przodu. Kochani, to tyle jeśli chodzi o to czytanie. No mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, że dosyć tutaj jakieś krótkie, ale konkretne informacje zostały Wam przekazane. Oczywiście zrobimy sobie, jak wrócę z urlopu, bo nie mówiłam Wam, na niektórych filmikach mówiłam, ja wyjeżdżam teraz na urlop, wracam 8, więc myślę, że tak w okolicach do tego 15 września na pewno zrobię takie czytanie na jesień i tutaj będę chciała, już o tym wspomniałam, zrobić Lenormand, połączyć z runami i właśnie z tarotem. Taka bomba będzie, uważam, informacji, wiadomości, które mogą być ze sobą integralne, ale również mogą być jakimś uzupełnieniem zupełnie z innej beczki, więc to będziemy sobie robić. Natomiast myślę, że to na obecną chwilę króciutko i na temat na ten wrzesień Wam tutaj coś rozświetli. Pamiętajcie o tych horoskopach urodzeniowych. One w tej chwili są do Panny, ponieważ Panna będzie miała właśnie swoje urodziny. Za chwilę będzie oczywiście waga. Natomiast tutaj w playliście w zakładce horoskop urodzeniowy, tam są już te horoskopy urodzeniowe na cały rok dla konkretnego znaku na 12 domów, więc jeśli kogoś macie w tym znaku od barana do panny, to już możecie sobie zerknąć. Dziękuję Wam, kochani, za Wasze łapki, dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, dziękuję Wam za komentarze, za każdy ruch, jaki wykonujecie na tym kanale, bez mojego proszenia, bo jak wiecie, nie robię tego, nie proszę, nie nagaduję, nie namawiam. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję i cenię sobie to tym bardziej, że po prostu robicie to sami z własnej woli dla mnie, tak jak ja robię to dla Was tutaj to czytanie. Więc kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę, cudowności, wspaniałych jeszcze dni przed Wami, jak najwięcej jeszcze słońca, bo zaczynamy powoli wchodzić niestety albo stety w ten okres jesienny. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Cieplutko Was pozdrawiam wszystkich i każdego z osobna. Pa, pa!